Widzowie, dzisiaj jesteśmy we dwójkę, może ktoś jeszcze do nas dojdzie, ale nie wiadomo. I tutaj, gdzie to będzie? Właśnie tutaj być kolejna taka górka powstanie, nie? Taka o. I to na tym będzie takie do skakania, no nawet tutaj ma być. No mamy tutaj sprzęcior. Tak, łopatki. Mamy więcej zaopatrzenia, rękawiczki, wszystko mamy. Miotełkę taką. No i to później się widzimy, tak? No, jak będzie jakiś postęp. Widzowie, hopka na razie prezentuje się tako. Ona będzie wyższa o wiele. Tam jest Przemek, coś tam robi i tam jest nasza stara hopa. Znaczy się, no nie stara, bo wczoraj robiliśmy. Rowerki tutaj mamy i tutaj na razie się tworzy. Zobaczymy później, jak będzie więcej, jakby inaczej będzie wyglądało. Dobra, nara. Widzowie, ogólnie Przemek jedzie tam po deski. Ja tutaj robię hopę. Daliśmy tutaj butelkę, żeby się bardziej trzymało. No i na razie tak to wygląda. Potem się utwardzi. Więc tak jest. I potem się widzimy, jak będzie już ta butelka zasypana i będzie już prawie... Nie no, nie będzie prawie koniec, bo to długo będzie trwało. Dobra, nara. Widzowie, Przemek przyniósł deski. I hopa się prezentuje tak. Prawie butelka jest zasypana.
Nie pytajcie, skąd te deski.
Nie pytajcie. Tak, no i widzimy się później. Dobra, ludzie. Daliśmy tutaj deski. Tutaj musimy jeszcze tą butelkę przesypać, bo Przemkowi się na razie nie chce. Tak to wygląda od boku. Tak to wygląda z przodu i tak to wygląda. Widzimy się wtedy, jak Przemek będzie chciał pracować. Dobra, ludzie. Mamy tutaj tak hopę. Tu widać jeszcze, że jest deska położona świeżo i teraz będziemy ją przykrywać, żeby było utwardzone. Nawet przejechaliśmy tutaj rowerem. W sensie tak prowadziliśmy rower po tym. I jest bardzo stabilne. Że trzeba to... Pokazuj, Przemek. I to jest bardzo stabilne. I będzie jechał. Się to prowadził. No i to działa normalnie. No, to normalnie działa. <laughs> Dobra, cześć. Widzowie, ogólnie mamy tutaj takie deski. Pojechaliśmy po deski i po cegły. Tam mamy cegły schowane za tym drzewem na ten raz. Tutaj będzie widać, deska jest. I tu będzie taki podjazd, tu zasypiamy piachem, żeby było bardziej utwardzony podjazd, żeby potem tego trawie nie jeździć. Tu mamy tak. I tutaj chcemy zrobić taką deskę położyć. Przemek właśnie tnie. Żeby był taki jakby stolik, żeby było twardo. Bo to musi się trzymać, bo to nie może się rozjeżdżać. Dobra, widzimy się później. Nara. Widzowie, jest plan ogólnie, przebudujemy ją. Ciągnęliśmy deski znaczy się. Teraz robimy bardziej ją taką na skos, bo zrobiliśmy za bardzo takiego jajowatą. Więc musimy ją teraz przebudować. Przebudowujemy, dobra, biorę się do pracy, nie gadam już za dużo, dobra. Nara. Widzowie, ogólnie Przemek tam jedzie po wodę. I tutaj tak wygląda hopka. Daliśmy tej deski. Myślę, że teraz lepiej zrobiliśmy, że nie jest też taki żółw. I jest dobrze, teraz jest fajne podjazdy. Deski trzeba jeszcze zasypać, żeby nikt się nie schodził. Będzie dobrze, nie wiem, czy dzisiaj to skończymy, będzie może drugi film.
Bo teraz będę miał ogólnie takie info szybkie. Będę miał przerwę do nagrywania, bo teraz jadę na obóz i muszę tam być i no po prostu nie będę mógł robić tych hop, więc tak za 10 dni będę z powrotem, bo dzisiaj, jutro jadę. No więc dzisiaj mam nadzieję, że wrzucę film. No i nara. Widzowie, mamy już efekt finalny. Dzisiaj się zbieramy. Taka hopka. No mamy tak. Będzie dobra. Dobra, widzimy się w następnym filmie za 10 dni, bo mnie nie będzie. Nara.